Bruno Ferrero, Neurotyczny zegarek. Dawno temu był sobie piękny zegar, który królował na eleganckiej komodzie i z entuzjazmem wykonywał swoją pracę. Jak każdy dobry zegar miał serce, które wybijało dwa uderzenia na sekundę. I tak od dnia, w którym zegar opuścił pracownię jednego z najlepszych zegarmistrzów w mieście. Wiódł spokojne życie do momentu, kiedy to do jego mózgu z lśniących trybików wkradła się wątpliwość, niczym ziarenko zabójczego pyłku. Dwa uderzenia na sekundę oznacza sto dwadzieścia uderzeń na minutę, siedem tysięcy dwieście uderzeń na godzinę, sto siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset uderzeń dziennie, milion dwieście dziewięć tysięcy sześćset uderzeń tygodniowo, sześćdziesiąt dwa miliony osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset uderzeń rocznie. Delikatne trybiki zegara żałośnie zaskrzypiały. Sześćdziesiąt dwa miliony osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset uderzeń rocznie. To niemożliwe. Nie dam rady. Wkrótce wątpliwość zamieniła się w panikę, a następnie w głęboką depresję. Wreszcie pewnego dnia zegar, pełen niepokoju, umówił się na spotkanie u najlepszego w mieście psychozegarmistrza. Na czym polega twój problem? Uprzejmie zapytał doktor. Och, panie doktorze, ubolewał zegar. Powierzono mi ogromne zadanie, wyraźnie przerastające moje siły. Muszę wydawać dwa uderzenia na sekundę, czyli sto dwadzieścia uderzeń na minutę, siedem tysięcy dwieście uderzeń na godzinę, sto siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset uderzeń dziennie, milion dwieście dziewięć tysięcy sześćset uderzeń tygodniowo, sześćdziesiąt dwa miliony osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset uderzeń rocznie. I to przez wiele lat. Nie daję rady. Chwileczkę, przerwał psychiatra. Ile uderzeń musisz wykonywać jednocześnie? Jedno tik, potem tak, kolejne tik i tak dalej.
Przepisuję ci następującą kurację. Wracaj do domu, uspokój się i myśl tylko o jednym kolejnym tyknięciu. Skup się na tym tik i ciesz się nim. Za każdym razem jednym. Nie martw się o następne. Jak myślisz? Dasz radę? Jedno tik i jedno tak. Hm. Na pewno, odpowiedział zegar. Wrócił do domu i już nigdy się nie martwił.